Witamy serdecznie pana Marka Kamińskiego, podróżnika, przedsiębiorcę i pisarza. Na targach książki w Krakowie promuje pan swoje książki, między innymi ostatnią, czyli Wyprawę. Ja chciałam zapytać, proszę zdradzić nam tak naprawdę o czym jest, jaka to jest wyprawa, bo jest to wyprawa nietypowa i niezwykła.
Tak, to jest <clears throat> paradoksalnie jest to książka niepodróżnicza. Jest to książka o wyprawie przez życie. Jest to książka o tym, jak, jak podążać za marzeniami. Dla każdego praktycznie, kto chciałby wrócić do swoich marzeń albo kto je zapomniał. Jest to książka też o tym właśnie, jak wracać do swoich marzeń i jak sprawić, żeby marzenia stały się rzeczywistością.
A do kogo, do kogo szczególnie jest skierowana? Kto powinien właśnie wybrać się w taką podróż?
Ja myślę, że to, to nie jest książka dla jakiejś szczególnej grupy wiekowej, bo znam ludzi, którzy są bardzo zaawansowani wiekowo, są wrażliwi jak dzieci i są ludzie młodzi, którzy są wypaleni, którzy e, mogliby mieć dwieście lat. Także mm, to jest książka dla, to jest książka dla kogoś, kto chciałby odkryć swój własny biegun, niekoniecznie geograficzny, kto ma jakieś marzenia i zastanawia się, jak zrobić, żeby te marzenia nie uleciały gdzieś w przestrzeń, ale żeby stały się rzeczywistością właśnie.
A jakie pan ma marzenia i jaki,
Ale też, ale też to jest książka dla ludzi zagubionych, którzy jest, żyjemy w jakichś takich czasach strasznego hałasu i zagubienia. Ta książka wzięła się właśnie z pytań, które ludzie mi zadają na spotkaniach. Jak to się stało, że ja doszedłem na te swoje bieguny, a, a oni, czy ktoś właśnie też czytał te same książki, ale, ale życie skierowało go na inne tory. I jest to książka o tym, jak nie poddawać się presji otoczenia i podążać za swoim głosem, jak być sobą. Także jeżeli ktoś ma problemy z tym, żeby być sobą, to ja też czasami mam takie problemy z powodu różnych presji i też sam sobie starałem się odpowiedzieć na pytanie, jak być sobą w tym życiu.
a jaka jest, jaki jest pana jeszcze upragniony cel, ten biegun marzenia?
Ja myślę, że życie nie składa się z biegunów tak naprawdę i, z, i te marzenia są ważne, ale też ważna jest rzeczywistość, żeby być uważnym tu i teraz. Ja e, wiele swoich marzeń zrealizowałem, a teraz też e, mam obowiązki. Jestem ojcem dwójki dzieci, mam żonę i moim marzeniem jest to, żeby być dobrym ojcem, tak? Żeby moje dzieci były szczęśliwe i żeby miały dobre dzieciństwo. Także moim biegunem teraz są moje dzieci.
A jaka będzie następna książka Marka Kamińskiego?
Następna książka, teraz pracuję nad paroma książkami, <laughs> mam je w głowie, ale e, trochę mi brakuje czasu, żeby je napisać, ale taką największą książką, taki trochę opus magnum, to myślę o takim thrillerze sensacyjnym, związanym ze Świętym Graalem i z, jakby z człowiekiem w labiryncie życia, z człowiekiem, który jest w labiryncie życia od tysięcy czy od setek tysięcy lat. Ale ta książka dzieje się tu i teraz. Dzieje się tu i teraz, chociaż sięga gdzieś do średniowiecza. Według niektórych symbolik, nazwijmy to, biegun jest utożsamiany ze Świętym Graalem, bo Święty Graal jest jakby tym, wokół czego się kręci historia świata i, i czymś takim jest też biegun. Więc jakby to jest jedna, to jest ten thriller. Druga książka, nad którą pracuję, to są bajki dla dzieci. Mam, mam właśnie takie pomysły na parę bajek i, i to jest taka druga książka. Trzecia to jest, e, e, trzecia to jest książka Biegun, która jest jakby dalszym ciągiem wyprawy. Jest to już taka metoda właśnie, bardzo skondensowana metoda biegun. I czwarta to jest e, taka książka, która będzie zamykała jakiś taki etap w moim życiu, moje życie polarnika. No to mniej więcej, która się ukaże pierwsza, tego nie wiem, zależy od, od czasu.
Mam jeszcze ostatnie pytanie do pana. Bardzo proszę o krótką odpowiedź. Książka to dla mnie...
Książka dla mnie życie. Książka Słowo jest początkiem wszystkiego. Na początku było słowo.
Dziękuję bardzo.